Już za chwilę będziemy gościć w domu prowincjalnym we Wrocławiu, gdzie spotyka się młodość z dojrzałością, dzieci przedszkolne z naszymi siostrami seniorkami. Prowincji wrocławskiej patronuje Maryja, Matka Kościoła. Matka jest zawsze przy dziecku, a zwłaszcza wtedy, kiedy doświadcza bólu i cierpienia. Razem z Maryją i świętym Zygmuntem bądźmy blisko wszystkich, którzy cierpią, którzy doświadczają bólu. Okazujmy im prawdziwe współczucie przez modlitwę i czyn miłosierdzia.
Byłeś tam, gdzie ból, promieniem słońca spalałeś się w działaniu, aż do końca na ulicach, gdzie biedni i chorzy, stanąłeś Ty, oddany sługa Boży. Pomóż nam być okiem ślepemu, pomóż nam nogą być chromemu, pomóż nam oddać się w pokorze, głosić jak Ty miłosierdzie Boże. Miłosierne ręce.
Dzień ósmy nowenny przez wstawiennictwo świętego księdza Zygmunta Gorazdowskiego. Będący tam, gdzie ból. Powinniśmy okazywać bliźniemu naszą miłość przez uczynki miłosierdzia, to jest powinniśmy bliźniego wspierać miłosiernie w potrzebach duszy i ciała. Święty ksiądz Zygmunt podejmował ofiarną służbę, poświęcał swoje życie potrzebującym. Najpierw podjął studia prawnicze, by bronić ubogich i pokrzywdzonych. Usłyszawszy głos Boży, który wskazywał mu kapłaństwo jako drogę pomocy człowiekowi, bez wahania zmienił kierunek studiów. Gdy widział braki w zrozumieniu wiary wśród katolików i zbyt małą ilość kapłanów, wydał katechizmy, aby mieli gdzie szukać odpowiedzi na swoje pytania. Widząc niepewność przed wejściem w dorosłe życie, opracował poradniki dla dziewcząt i chłopców, aby wskazać im kierunek i dać oparcie.
Widząc ubogich żyjących na ulicach Lwowa, angażował się w liczne stowarzyszenia i sam założył dom pracy, tanią kuchnię ludową, sprowadził siostrzyczki ubogich, aby pomóc odnaleźć godność dzieci Bożych tym, którzy ją zagubili. Znając trudy kapłańskiej posługi, założył towarzystwo dla kapłanów Bonus Pastor. Widząc pragnienie poświęcenia się Bogu siostrzyczek ubogich, zatroszczył się o nie i powołał do życia zgromadzenie sióstr świętego Józefa. Pracując jako katecheta i pedagog, widząc trudy wychowawcze, wydał kolejną książkę dla rodziców i wychowawców. Widząc chorych konających na bruku z powodu ograniczonych miejsc w szpitalu, założył zakład dla nieuleczalnie chorych. Widząc dziewczęta pozostawione na ulicy z dzieckiem pod sercem, założył zakład Dzieciątka Jezus dla matek i dzieci. Widząc studentów uczących się pod latarniami, zatroszczył się o zbudowanie internatu świętego Józafata. Jego posługę można wyrazić zdaniem świętego Pawła: Stałem się wszystkim dla wszystkich, by zbawić choć jednego.
Ojcze Zygmuncie, uproś mi łaskę wrażliwego serca i odwagi do niesienia miłości tam, gdzie jestem. Wiem, że w każdej potrzebie mogę Cię prosić, a Ty, widząc mój trud, przyjdziesz z pomocą. Dlatego zawierzam Ci dziś wszystkie sprawy, które leżą mi na sercu. Święty Zygmuncie, będący wszystkim dla wszystkich,
módl się za nami.
Święty Zygmuncie, zatroskany, by zbawić choć jednego,
módl się za nami.
Święty Zygmuncie, widzący obecność Boga wokół siebie,
módl się za nami.
Módlmy się. Boże dobry Ojcze, proszę weź moje sprawy w Twoje ręce, abym nie zatrzymał się tylko na nich. Weź moje ręce i uczyń z nich Twoje narzędzia, by dziś dawać miłość tym, których stawiasz na mojej drodze. Weź moje nogi, by dziś niosły Twoją miłość do tych, którzy są jej spragnieni i do tych, którzy nawet o niej nie wiedzą. Weź moje serce i kochaj przeze mnie. Amen.
Amen.